Patrzcie, jaka nocna wystaweczka. Jakieś chyba raczej gnaty już powiem wam rowerowe. Dajcie znaka, czy coś jeszcze z tego by było. Czy to raczej już totalny szrotos. Nawet kół nie ma, może koła już zawinęli. Szału nie ma, szału nie ma, dramatu też pewnie. Siemano, słuchajcie, działamy, działamy. Patrzcie, tu jakaś tasze. Kurczę, teraz będzie to się wyłączało, słuchajcie. Muszę to ogarnąć. Dobra, ogarnięte. Co to za torba? Patrzcie, jakiś chyba Johnny Vuitton. Johnny, czy ty masz dla mnie jakiś pieniądz? Co to w ogóle za ustrojstwo jest? Tu tak kabelek jest, patrzcie. Kurde, to takie specjalne chyba. Powiem wam. Co to jest w ogóle? Chyba jakieś od telewizji, bo to mi wygląda na jakieś takie... Nie wiem, totalnie nie wiem. Dziwny temat, słuchajcie. Jest to rozwojowe. Rozwojowe, ale podejrzane. Tam jakiś magnetowid jest. Kurczę. O, nożyczki, słuchajcie. Nożyczki i... Nie wiem, co to jest. To kółko. Muszę to wyciągnąć. To może być takie, słuchajcie. To może być takie chyba na tabletki, co? Dobra, ja to kitram. Nie wiem, po co mi te nożyczki, bo już mam chyba 3 pary w chacie. No ale lepiej mieć 4 niż nie mieć. Kurde, co jest? Co to jest? Jakiś DVD? Powiem wam, że trafiłem ten sprzęt. Ten sprzęt magiczny, tak, DVD. DVD karaoke. Nie mam pojęcia, o co chodzi, dlaczego to się nazywa DVD karaoke. O, ale patrzcie, to jeszcze jest na te stare wejście, więc podejrzewam, że to tematycznie to jest dosyć tania rzecz. Co tu jeszcze jest? Tam jakiś pudło. Tu pewnie jakieś zostawili. O, kurczę, kochana.
Może tu jakiś pieniądz byś zostawiła tutaj. London Salon, patrzcie. Dziewczyna się powiem wam, na imprezę szybko szykowała i o rzęsach zapomniała. Jeszcze jakieś, patrzcie, nowe, nieużywane te są, słuchajcie, to są nowe rzeczy. Ja pierdzielę, dziewczyno. Powiem wam, ona chyba musiała mieć tą randkę nieźle dobrze ustawioną, żeby aż tak ją po prostu pociągło, żeby o wszystkim zapomniała. Kurde, przestraszyłem się, słuchajcie, że tu jakiś z tyłu ziomek jest. Nie wiem, co to jest. Chyba coś, jakaś wyżera była, ale... Kurde, muszę pamiętać, że tą torbę tam swoją. Słuchajcie, zostawiłem, tu są jakieś... O, tam coś jest, słuchajcie, pod kartonem. O, tutaj już mi rozścielili, patrzcie. Rozścielili mi dywany. Tu muszę uważać, bo to jest, powiem wam, dosyć ostra akcja szczurowa. No tak, tak jest. Niestety. Przestawimy tu trochę. Jak gdyby. Trzeba się, słuchajcie, trzeba się tu zadomowić. Może nie aż jakoś tak. O, jakieś zakupy były robione. Niestety, wszystko wyprute. Słuchajcie. Trzeba tu trochę porządeczku, widzę, i porobić. Nie, to ten garnek to ostatnio. Powiem wam, nawet żebym się podpalił, czy to jakieś fajne nowe rzeczy. A to stara bieda. Nie no, weźcie mi powiedzcie, dlaczego ludzie wyrzucają konserwy całe? Co, nie wkręciły się, czy jak? Czy za darmo były? O co tu chodzi? Do kiedy tu jest termin? Patrzcie. No nie no, 24. Ale konserwa, patrzcie, następny jakiś. No to już no powiem wam, że no w dupskach się delikatnie przelewa. Przelewa się, patrzcie, nowy odkurzacz. Bo ja tu ostatnio ten odkurzacz znalazłem. To oni se po prostu wzięli i se nowy zakupili, nie? No wiadomo, dobra, trzeba tu trochę poukładać, słuchajcie, bo nas mogą... Ole, poleciał, nie wiem, pewnie na kamerze go widać.
Kurde, ja wam powiem, jestem w krótkich spodenkach, więc one mnie tak mogą jak gdyby przyatakować, te szczurzyska. Siedzą gdzieś tam, nie chcę z nimi wojny, słuchajcie, rozpętać. Patrzcie, idzie tam po ścianie, nie wiem, czy go widzicie. Normalnie wdrapuje się po ścianie. Nie wiem, czy było widać. Sprytne są France, słuchajcie. Dobra, ja zawijam. Biorę tą moją Johnny Vuitton torbę. W jakiś sposób jestem już dzisiaj delikatnie zarobiony. Słuchajcie, tu jakaś siata naszykowana z puchatkiem. Też wezmę, żeby nie było mówione. Dobra. Widzimy się przy następnym hasiorze. Słuchajcie, patrzcie, jaka walizka. No i jak ja mam ją, kurde, sięgnąć? Słuchajcie, patrzcie, ile brakuje. No. Tyci, tyci, muszę jakiś sprzęt tu znaleźć. A to co, to jakaś sztuka? Kurde. Może tym kartonem, słuchajcie. Nie no, piwa nie mam. Chociaż obczaję, czy ona jest... Ja pierniczę. Ale lipa, taki kawałek. Nie wiem, trzeba coś zorganizować, słuchajcie. Podejrzewam, że tą butelką jest szansa. No słuchajcie, może i to śmieszne. Ale nie no, ona jest wypruta. Powiem wam, no słabo, słabo to z waszej strony. Ja żem się tak podpalił już, a tu jak to mówią, po jabłkach. Spadamy, słuchajcie, no. No lekkie rozczarowanie, no. Kurde, miał być taki strzał w ogóle dzisiejszy. A tu dupa blada. I to jaka? No nie, jestem po prostu, powiem wam, zdegustowany tą akcją z tą walizką. Lecimy dalej. To jakaś chyba siatka na ryby, słuchajcie. Albo nie wiem. Ale zajechane, patrzcie, przepalone. Tu jakieś koce. Nie wiem, czy to jakiś bezdomny, słuchajcie, zostawił. Ale patrzcie, ile tych kocy tu jest. Ja pierniczę może. Nie wiem, czy to ktoś se, słuchajcie, garderobę wymienia? Czy o co tu biega?
Kurczę, myślałem, patrzcie, to sreberko już mi się oko zaświeciło. Na jakiś, wiecie, na jakiś pieniądz, ale no chyba nie tym razem. Dobra, lecę dalej, słuchajcie. Bo jest dzisiaj, no kurde, kiepsko jest, kiepsko. No ale jak to mówią, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, nie? To znaczy my byśmy musieli odwrotność zastosować. Dobra, lecę dalej. Patrzcie, jaki żem se załatwił fajny wózeczek nawet. Spoko na graty, co? Słuchajcie. Kurde, powiem wam, żebym go se zawinął, bo jest elegancja Francja. Pewnie bym go oddał jakiejś staruszce na zakupy, no ale kurde. Tu mega gnój ktoś zrobił, powiem wam, w środku. No nie wygląda to dobrze, powiem wam. Strasznie nieatrakcyjny on jest. Podejrzewam, że mogłoby nie być brania na niego. Zdecydowanie, jak najbardziej jest totalna poracha. Dobra, lecę dalej. Dzisiaj powiem wam, no bez fajerwerków. Czekamy cały czas na ten jakiś wystrzał, bo powiem wam, no wiecie, o co chodzi. Nie ma co złych myśli sprowadzać, ale kurde, nie ma szału, nie ma szału. Ale wiadomo, nie zawsze musi być też, nie? Dobra, lecę. No słuchajcie, tu chyba się coś zakręci w tym. Co to w ogóle jest? Po co takie coś jest komuś, słuchajcie? To jest chyba taki, a wiem, taki kosz, patrzcie, możecie sobie na bieliznę rozłożyć, nie? A, już czaję bazę. No fajna, fajna rzecz. Tu jakaś szczotka do kibla. Kurde, trzeba ładnie to poukładać, żeby, słuchajcie, lipy nie porobić. Co tu się wysypało? O, patrzcie na ten napój na siłownię można sobie zawinąć. Łupa, tu słuchajcie, patrzcie, ktoś deskorolkę wywalił do tego. Czemu oni ją wywalili? Słuchajcie, ja się tam nie znam. Ale powiem wam, że chyba dzisiaj, jak się nie rozkraczę, to mam podwózkę na ten. To mam podwózkę na chatę. No kurde, ona nie jest zniszczona. Czemu ją wyrzucili? Nie wiem, jak ktoś się zna na deskorolkach, to dajcie, kurde. Dajcie znaka, o co tu biega. Tu jakiś, patrzcie, Nie wiem, co to jest. Lustro nawet nie jest skasowane, słuchajcie. Kurczę, to ja powiem wam, postawię tu koło śmietnika. Może ktoś sobie skorzysta, nie? No wiadomo. O, kurde, przecież niepotłuczone lustro. Może się komuś przydać. O, tam patrzcie, jakie kosze są. Spokojnie, spokojnie, nie wyrywajcie się. Zaraz tam dotrzemy. Trzeba tu obczaić, co oni tu powywalali jeszcze. Te asy, wiecie, od tej deskorolki. Tu jakieś miski, więc to jakaś torba jest znowu podróżna. Ja już nie chcę się powtarzać, wiecie, z tymi torbami. Ale tu coś jest nie tak z tymi torbami w tym kraju. Bo wszyscy wywalają, tylko patrzcie, co tam jest w tym kartonie. Router jakiś. Powiem wam, ja jestem łasy na routery, bo one... Tam jakiś piasek trzeba uważać, bo one może nie jakoś fenomenalnie, ale kurczę, ludzie to, słuchajcie, kupują za grosze. Za grosze, bo to wiadomo, że to wiecie, pieniądza na tym się nie zrobi. No ale na jakąś bułkę już będzie, nie? Pieniądz, wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. Grosz do grosza i się zbierze, jak to mówię, kokosza. Nie wiem, czy znacie ten. O kurde, patrzcie, taki fajny pojemnik też, nie? Dwulitróweczka. Ale zdecydowanie ja nie biorę tego. Bo słuchajcie, ja już jestem w chacie tak zawalony. No, naprawdę, jestem tak zawalony tymi. Po prostu to jest. Słuchajcie, patrzcie, co tu władowali. Jakiś ten kinder, coś dla dzieciaka małego. Taki ten rowerek, patrzcie. No wiadomo, że jest, kurczę, nic nie zniszczony, bo to dla tego malucha. Takiego maluszka, wiecie. Ciekawe. Chyba powiem wam, że wezmę to, bo na takie rowerki. Kiedyś miałem coś takiego, to kurczę. Taki ziomek przyjechał od razu, tylko wystawiłem to, wiecie, za darmo. Od razu przyleciał to zawinąć. Kurde, widzieliście, tak się zapowiadało, że nic nie będzie. A tu jeszcze mi powiem wam ten pali. Kurczę, bo tutaj coś może być, bo nie wiem, co ja żem... Nie wiem, co ja żem... No, myślałem, że żem coś... Słuchajcie, na duszy, może ja dzisiaj jeszcze z taką torbą zawinę na chatę. Zresztą Podejrzewam, że no nie. No trochę tam jest pewnie zniszczona. Ale półeczka w porządku, słuchajcie. A zawsze to nie będę musiał w łapkach nosić. No nie wiem, jeszcze się czaję. Co my tu mamy? Słuchajcie, o, jakiś długopis przyda mi się. O, słuchajcie, długopisów tu nie mamy za wiele. Tu jakieś akta. O, patrzcie, ale tu kurde, ale super ktoś rysował. Nie no, muszę wam to pokazać. Kurczę, bym... Fajny, powiem wam, lubię takie te... Lubię taką, no nie wiem, czy to można sztuką nazwać, czy bazgrołami, ale mnie się to, słuchajcie, podoba. Co wy na to? Nie wiem, czy wy dobrze widzicie, wam tu, kurczę, przyświecę lepiej. Ale patrzcie, no kurde, ktoś miał talent. Ja bym w życiu takiego czegoś, powiem wam, nie namalował. Naprawdę. Kurczę, zawsze mi się wydawało, że... Nie, ale nie, to mi się wydawało. Mi się wydało, zawsze wydaje, że dobrze rysuję albo maluję, wiecie co, kiedy? Jak śpię, nie? Wiecie o co chodzi, wy też tak pewnie macie. Tam jakieś tak się wydaje człowiekowi, że jakieś są moce takie. Kurde, patrzcie, to jest chyba od Xboxa. Ten przewód, coś mi się wydaje. Kitramy. Czyżbyśmy mogli znaleźć Xboxa tutaj? No wątpię, ale może, może. Patrzcie, następne jakieś routery są. Słuchajcie, patrzcie, jeden router. Tu jest drugi router. Huhu, jakaś akcja routerownia jest. Netgar. Skąd tych routerów? Słuchajcie, tutaj jest też tyle. A ten to nie wiem, w ogóle nie znam takiego. Jakieś takie dziwne. Dziwne, nie dziwne. Słuchajcie, trzeba kitrać. No nie, nie. Patrzcie jeszcze może... Nie no, tak dobrze nie będzie, żeby tu jakiś telefon trafić, absolutnie. No, jakieś takie, patrzcie, bateryjki. Oczywiście przydadzą się, nie? Jakiś kremik, patrzcie. O kurde, ale fajne rękawice. Kurczę, może by były na mnie, słuchajcie, bym miał do grzebania w tych śmietnikach.
Kurde, muszę ten worek pastelowy worek. A to co? O, ale latarka, patrzcie. Ale to już taka starowina. Ja mam lepszą, nie chwaląc się. Jakieś lampki. Lampki, jakiś koszyk. No nie no, wezmę tą lampkę, może komuś sprezentuję, wiecie, o co chodzi. Kurde. Czy ja tu dojdę do dna tego worka? O, patrzcie, kasety te. VHS. Nie wiem po co, ale ja je zbieram. Jakby ktoś mi dał znać, po co mi one. Cicho, jakiś ziomek się tam przyczaił. Może chcieć mnie, powiem wam tutaj. On się czai pewnie na ten mój towar. Ale nie, no ja przecież powiem wam, nie popuszczę. To jest za dobry towar, żeby tutaj to tak odpuścić. Patrzcie, co w tym koszu było. Widzieliście, co wyciągłem tam z boku? Patrzcie, to jest Dyson. Kurde, tu jest odkurzacz Dyson, słuchajcie. Ale powiem wam, ja zawijam gdzieś tu z boku z tym odkurzaczem, bo tu ziomek po prostu jak przed chwilą podjechał autem. No kurde, słuchajcie, no tak, że się tu przyczaił na mnie. On zobaczył, jak ja tu towar po prostu, słuchajcie, wyciągam z tego śmietnika. Tu co to jest jakieś, patrzcie. Słuchajcie, ale tu dzisiaj jest towaru. Ale powiem wam, tego Dysona to ja zawijam, no słuchajcie. Co tu się dzieje? Wy nawet sobie nie zdajecie sprawy, jaki to może być tu pieniądz. Ludzie jedyny. No mi normalnie już ręce opadły. Tak niby, słuchajcie, tu tą deskorolkę zapakowałem i te inne graty. Ja nie wiem, ja się zawijam tu gdzieś bokami, słuchajcie, bo się robi no delikatnie niebezpiecznie.
Ludzie jedyny. Dobra, ja wam później pokażę, co w tym koszu. Słuchajcie, żem się tutaj skitrał. Jeszcze muszę przyczaić, tylko czy ten koleś nie idzie. No taki ziomek, słuchajcie, jak zobaczył, że ja wyczaiłem ten odkurzacz Dysona, normalnie go chyba tam żółcią zalało. A ja mówię, wiecie, no nie odpuszczę, no kurde. Czego jak czego, no ale tego odkurzacza to nie ma mowy. Przecież, słuchajcie, ja wiem, jaki to jest pieniądz. Ludzie. A podejrzewam, że tu jakiś filtr zawalili, patrzcie, po remoncie robili. To są psychiczni ludzie, słuchajcie. I kurde, i to może być niezły hajs. Sam taki zasilacz, ja nie wiem, czy wy macie w ogóle, czaicie bazę, jakie to są pieniądze tutaj. Słuchajcie, tylko nie ma turboszczotki, chyba jest tylko ta mała. No kurczę, no. No co ja zrobię? Może jest tam, słuchajcie, w środku. Módlmy się, módlcie się. No i co? Wszyscy się modlili, a dupa blada z tego wyszła. No i dupa. No co ja zrobię? No co ja zrobię? No nic nie zrobię. Słuchajcie, tam jest troszeczkę przypałowo, ale ja chyba, wiecie co zrobię? Co ja zrobię? No po prostu skitram gdzieś te graty tutaj w krzakach, tylko nie wiem, gdzie tu jest bezpiecznie, bo naprawdę tutaj nie można nikomu zaufać. Przecież jak oni mnie skroją z tych toreb, te ludzie, no to ja się chyba nie wiem, załamię psychicznie. No naprawdę, powiem wam, no psychicznie to po prostu runę. Jaki to w ogóle jest model? Ciekawe Dysona, który to jest? Powiem wam, to taki mały. To już może być jakiś... Patrzcie, jeszcze chodzi. Nie, no nie wierzę. Patrzcie. To znaczy, że filtr tylko. Ja pierdzielę, słuchajcie. Ale hajs będzie. No nie, no po prostu, słuchajcie. Ja nawet go nie chowam w krzaki, bo to na pewno ten koleś mnie tutaj wypatrzy, jeszcze przyczajesz. No kurde, słuchajcie, patrzcie tam. Widzieliście, on się tam czai. Nie no, zawijam, słuchajcie, zawijam, bo to nie ma o czym mówić. Słuchajcie, wróciłem poszukiwać tej szczotki. Ale patrzcie, jakie tu są eski, emki, chyba ciuchy zarąbiste. No to akurat to są używane jakieś spodnie, patrzcie. Kurczę, te spodnie zacne, no nie wejdę, no. Nie z moją dupą. A to co to jest? Patrzcie ten, jak on tam. No wiecie, o co chodzi. Ale tutaj pokażę wam, patrzcie, bluza. Jak można wyrzucić, patrzcie, bluza z metką. Nikt nigdy jeszcze nie ubrał. Straszne to jest, słuchajcie, ludzie. Weźcie, wy się ogarnijcie. No bo przecież to tak nie może być, żeby kupować te rzeczy, wiecie, wywalać i nawet nie ubrać. No słabo, słabo.
Jakieś łązi czy srązi. Wiecie co, chyba nie trafię, nie ma tej szczotki, kurczę, niestety. Niestety jej tu nie ma. Może gdzieś w tym worku pod spodem? No są jakieś, patrzcie, szmaty jeszcze. Koszulki. Może chociaż jakiś mój rozmiar się zacznie. Jaki to rozmiar? M-ka. Patrzcie, fajne koszulki, wszystko, ale M-ka. To jest lipa. Jakieś chyba szkło tam jest, nie wiem co to jest. Jakieś płyty mogą tam być, słuchajcie. Mleczko. Nie no, powiem wam, nie wiem. Nie będę orał, trzeba to ładnie to zabezpieczyć, żeby to się tutaj nic nie rozpieprzyło, słuchajcie. Ale kurde, patrzcie jakie, no kurde, ciuchy po prostu w zarąbistym stanie. Na pewno też nie mój rozmiar, no MK. Kurde, patrzcie, też zacna bluza. Ja pierniczę. Aż powiem wam, aż nie mogę tak, wiecie, patrzeć na takie rzeczy, no ale no co zrobić, świata nie zbawię, nie? Wiadomo. Też tego wszystkiego nie zawinę. No takie jest życie, słuchajcie. Dobra, lecę na ostatnią, słuchajcie, miejscówkę. Tu już obczaiłem wszystko. Elegancko trzeba poukładać. Dobra, zobaczymy ostatnią, jakby co, jakby mnie nie było, to słuchajcie, kończymy ten materialik. Ja tam szukam jakąś hulajnogę na chatę, bo dosyć późna pora się tak porobiło, wiecie o co chodzi. No, jak tego sekcja komentarzy jest wasza, piszcie śmiało jakieś tam, wiecie, motywujące słówka, jakiegoś subika, nie? No, możecie też udostępnić znajomych filmik. No, pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że się nie żegnam i coś jeszcze trafię. Pozdrawiam, hejka.